Sławę Jezusa Chrystusa. Witam Was Brata i sestry Dzisiaj e, jest 8 stycznia i otrzymaliśmy słowo e, o tym, jaka się e, w życiu Jezusa i wielu uczniów, słuchaczy Jezusa co celu rozmnożenia i ryb. E, Marko Ewangeliczny w VI rozdziale opowie o tym, Того часу Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, вони були, як ті вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу учні Ісуса, підійшовши до нього, говорили це місце пустинне, а пора вже пізня, тож відпусти їх, щоби пішли до навколишніх хуторів і сів та купили собі щось їсте. І же у відповідь сказав їм: Дайте ви їм їсти» вони відповідають йому, чи нам піти купити за двісті динарів хліба і дати їм місце, він же каже їм Скільки хлібів маєте? Ідіть, подивіться. І, довідавши, скажуть п'ять і дві рибини, і звалив їм посадити e, всіх групами на зеленій траві. Посідали група за групою по та по п'ятдесят, узявши п'ять хлібів та дві рибини, і під, підвівши погляд до неба. Він промовив богословення, розломив хліби і давав учням Своїм, щоби клали перед ними. І обидві рибини всім розділив на усіх, і всі вони поїли й наситилися, і зібрали шматків 12 повних кошиків, також із риб, а тих, які споживали хліб, було зо п'ять тисяч човіків. Варто помітити, що це єдине чудо Ісуса. Z prawdziwym Jezusem, jaki opisuje wszyscy cztery ewangelisty. E, I, znajdźcie, dzisiaj nam, Słowo Boże, pokazuje Jezusa, który no, tak przeżywa, jak człowiek, chwiluje się, ma pewne, pewne emocje taki, taki pozytyw, taką turbotu Jezus, taki taki no, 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 normalny, Jezus chwyluje się, przeżywaje i tak dalej. Marko podkreśla, że Jezus jest z w nad nimi. I gdy na tych wtomnych ludzi, i zobaczył w nich owiec, jaki nie ma pastucha, taka otara, na, wystarczana. Jak wyjści bez pastucha, to one można znaleźć drogę do do wiewczarni i, i, i bulać jest tam. E, I Jezus widzi samych ludzi i bierze ich i stan. Natomiast uczni, jakby na zewnątrz był zasreżen, w tych problemach, późno e, że trąpoisty i odpoczywać Czy Jezus nie pomitł też cudzoziemców w tomy Pomituł. Ale może chcesz, żeby uczni uwagę na te, na te ludzkie problemy i żeby sami szukały jakby sposobu, jak wyrzucić te pytania. E, czas e, e, Rizwa w Apokryfach Starego Zawitu opisywał, jak prychyt to, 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 to Mesji, Описував завжди як час, коли буде багато їжі, зима буде родити дуже багато. Всі дерева будуть родити тисячі плодів. На кожній галузці буде тисячі плодів. Ну, так описував це ну, неймовірний спосіб, що буде так багато їжі, що всі будуть Nasyčenie. Dla ludzi, jak żyły tam na tej terytorii, to było dużo ważne, oni bardzo często głodowały. Bo by susza, nie było, by było wody czasem wrogie napały, zniszczyły, spaliły i tak dalej. Też tak, oni dużo często tak żyły, no, ryzykowały ci ludzi. dla nich synonimem bogactwa i szczęścia było dużo dużo bardzo Ісус в цьому контексті робить це чудо, показує, що Він є оцим Месією, на якого вони чекають. І маємо три такі поведінки людей, які оточують Ісуса. Перше, це натовп. Менталітет натовпу такий: Йдемо за Ісусом, бо це корисно. Він нам може щось подарувати. Звичайно, НАТО йде тоді, коли що спотребує від Ісуса. Але Він натовп може теж змутуватися проти Ісуса і кричати, розіпни Його і може вбити. теж. Якщо, якщо ти в натовпі йдеш за Ісусом, то ти більше зацікавлений чудесами, фокусами, і так, далі. так дивишся на це все, як на сенсації, на цю поведінку Ісуса. I oczywiście, jesteś pochłonięty Jezusem, bo potrzebujesz od niego czegoś, nie? ale tam nie ma lubowi, Tam nie ma lubowi. na to demon może manipulować. I marzenie Jezusa jest wywieźć nas z tego naтовpu, mentalitetu i przywiesić nas do tego, że stajemy wiernymi uczniami, którzy przychodzą do Jezusa nie tylko to kiedy oni czegoś potrzebują, ale Zawsze jest z Jezusem, nawet kiedy trzeba stać pod chrystom I to jest zaproszenia, jak ty w NATO pit, ty prosto wykorzystujesz Jezusa tylko, żeby to było komfortno, ale nie, masz, nie robisz jakichś takich liczeń, to wyjdź z NATO. Bądź uczniem Jezusa, do wierzenia Jezusa. Druga kategoria to uczni Jezusa. Ale widzisz, uczniowie, co tutaj one jak e, ludzie zосредzni na sobie, na swoich potrzebach, nie na potrzebach braci. One mryt brakie świętej spokój. One nie mają jeszcze takiego serca, pasterskiego serca, jaki ma Jezus. E, e, I one mają porady dla Jezusa, co zrobisz zrobi, że co z Boże. One uwierają Jezusowi, ma być, ale ale, wiesz, nie chcę żertować z sobą. Też może być taka, taka grupa uczniów, którzy jakimi każą gospodarz coś. My cię prosimy, molecę, ale jednocześnie żyw w swojej zoni komfortu. I um, nieby chcemy być uczniami Jezusa, chcemy lubić Boga, służyć innym, ale chcemy um, um, mieć czas dla siebie, żeby nam dobrze było komfortno. Z tej spokoju, nie no, chcemy żartować siebie. Czasem Bóg nas posyła, my dawały samych siebie, bratami. I to jest cudo, że my jesteśmy, że Bóg interweniuje w życie innych ludzi, bo mówi: Ja was mają, wy macie ich nawodować. I weź sobie dzisiaj Jezusa, jaki staje tym dla ciebie i tak jak uczniam spokojnie. Wyjaśniam, ty daj mi listy, e, i co może dzisiaj też i stawić nam zapytania: Chcesz mi pomóc? Ty, dawaj, e, idę, e, dopomoże tym ludziom, e, by mo, znakom mojej da I trzecia grupa co w pryncypie odna ludyna, przynajmniej Marko Proceny zgaduje, ale Wiano czytają, że to był jeden chłopczyna jaki miał e, pięć chlebów i dwie ryby. To, to no, jest młody, chłopczyna, młody, młody chłopiec, e, jaki ma w tych Bożych planach wygrać tę najmówierną rolę. To e, prosty pałomnik, biedna dytyna, I Bóg chce e, e, jakby m, e, w, człowieku, kłócę, żeby ona wpłynęła na tę najmówierną historię swoim działaniem. I może ty też jesteś taką ludyną, jak ten chłopiec. Masz tylko pięć chlebów i dwie ryby. Ale możesz wyruchować, spuścić tysiące ludzi. Takie bywało w historii, że proste ludzie czasem spuściły tysiące ludzi. Może, bo chociaż dzisiaj te ciebie, twoje, twoje życie, twoje talenty, zdolności. E, Powierz, że twoje proste życie, to, czym ty żywesz dzisiaj, e, że twoje życie jest wielkim darem dla, dla Cerkwy, dla świata. Znaczy, w nas e, kurs alfa. I jak widzę, ja jak e, moi czytają katechezy, na przykład na kursie alfa. Ну, це неймовірний дар. Слухайте розумно, дуже дуже гарно ці тексти е, читають і, і проголошують слово, проголошують Євангелії, евангелізують. І вони теж, може, почувають часом таким. Ну, ну, ким же я є, немає маю богословського освіти, не закінчив, не закінчив семінарії, мало знаю про Бога, але відкриває свої уста. І I harno propowiduje słowo Boże i, i lud, ludzie lud Widzicie, e, my sobie czasem poczuwamy takim <grytania> niedostojnym, To e, my te słowo też zaproszuje nas, żebyśmy stały uczniami, ale takimi jak jakie gotowi e, st st stawate przed nato w nie boją się przyjęte misji. яких Бог нас запрошує, які, які готові щось втратити. Не бійтеся, цей, цей хлопчина мусив свою їжу, ці п'ять хлібів і ці дві e, риби віддати комусь. Але сам теж e, б, був нагодований. E, і нагодував, e, якби натовпи людей, і навіть аж 12 кошиків e, цих. E, куснів цих решток залишилось, ні? і перейшов до історії. Ні? Тому Ісус каже, скільки маєте хлібів? Ні? Треба розуміти, що ці хліби, це не були наші буханці такі, буханки так як, такі, як, які ці хліби, хліби. Тоді це були такі коржики, так як зараз там ці піти, араби, ідіати і так далі. Ні? Такі niewielkich było 5 i do tego dwie rybiny, to one były za rozmiarem, to one były, bo, pochodzą na naszej sardyny. E, Maleńkie, to jest coś, no takie repomitne. I może nam zdaję się, że ja mam tak, tak dużo mało, ja nie mam e, czym chyzować się, czym pochwalić się, ale Jezusowi to dostatku, nie, nie potrafiłem w pesymizm jakiś, nie? Найгірше було б було ну, би сказати Ісусові, я маю так мало, Господи, що навіть не варто пробувати ні. Якщо ти довіришся Ісусові сьогодні, то Він буде через тебе робити неймовірні речі, навіть собі не уявляєш, ні. Вийде з натовпу, який тільки корисно думає, коли йому комфортно йде за Ісусом. Також як, як учень Ісуса. Nawrtaj się, nie dumać się po prostu komfortu, żeby to było dobre w cerkwie, żeby Bóg zabrał twoje niedoli, peczali i, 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 i wyryszył problemy i robił cudesanie. Stań uczniem, jaki gotowy też stoi, pod Chrystą, to gotowy i żertujesz swoim życiem. Niech Bóg da ci mir. Sława Jezusu Chrystu.